Przedstawiony film omawia sposób postępowania w sytuacji, kiedy mamy przygotowany program na określoną maszynę, na określoną tabelę technologiczną i chcielibyśmy dokonać zmiany albo maszyny, albo tabeli technologicznej, albo jedno i drugie. Mając przygotowany program, widzimy również jego czas wykonania. W tym przypadku mamy program na aluminium, cięcie tlenem i chcielibyśmy dokonać zmiany albo przymiarki, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt, jeżeli chodzi o ociągnięty czas przy cięciu azotem. W tym celu otwieramy program w TecZone i będąc w trybie przeglądu wszystkich arkuszy, dokonujemy zmiany maszyny. Jeżeli chcę tylko zmienić tabelę technologiczną, to wybieram tę samą maszynę i pojawia się okno do wyboru tabel technologicznych. Zmienimy sobie teraz tabelę na tabelę na cięcie azotem. Wybieram regułę pracy, naciskam OK, podświetlam rekord, naciskam OK. W tym momencie trwa zmiana maszyny, zmiana tabeli technologicznej i w zasadzie zadanie zostało już wykonane. Zapiszę je sobie, generuję jeszcze program NC i wracam do HomeZone i mam gotowy program przeliczony i przygotowany bez żadnych praktycznie modyfikacji na inną tabelę technologiczną. W przypadku pytań prosimy tradycyjnie o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com. Dziękuję.